Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj wprowadzę nieco włoskiego klimatu, więc przygotuję danie bardzo podobne do spaghetti bolognese. A więc zapraszam do oglądania. A oto czego użyję. Mięso mielone, śmietanka 30, jeden pomidor pokrojony w kostkę. Tutaj mam trochę parę łodyg botwinki, liście botwiny oraz rukola posiekane na drobno. Smalec do smażenia, jeden posiekany czosnek, jeden ząbek, jedna mała cebula pokrojona w kostkę drobną, no i jedna cukinia pokrojona na makaron, taki trochę spaghetti, tagliatelle. No i przyprawy. Ja użyję soli, cynamonu, pieprzu oraz papryki ostrej. To wszystko. Na samym początku należy odpalić ogień. Trochę zmieszę. I na patelnię ląduje smalec. O. Niech się rozpuści i jak się roztopi, dodam cebulkę. Cebulka na patelni, to teraz smażę ją do zeszklenia. <clears throat> A następnie dodam mięso. Dobra, mięso już na patelni i teraz rozdrapniam je jak najbardziej i smażę do momentu tak zwanego zamknięcia, czyli aż całe mięsko będzie takie szare. A następnie dodam pomidory wraz z zieleniną. No i mięsko się ładnie zamknęło, to teraz dodam pomidory i zieleninę i przykryję je. No, będę dusił aż do czasu, kiedy pomidory puszczą sok i powstanie taki, można powiedzieć, sosik. Dobra, minęła gdzieś około minuta i zobaczmy, co mamy. O, jak możecie zauważyć, mam tu ładny pomidorowo-botwinkowy <laughs> sos, więc Teraz dodam czosnek i przyprawy. Dobra, odpowiednio to przyprawiłem. Jeszcze dodałem śmietankę. I teraz smażę to, aż powstanie taki no fajny sos gęsty. Po czym będę dodawał no makaron i pozostanie mi tylko wyłożyć na talerz. Dobra, minęło 10 minut. Nie no, trochę krócej, z 3-4 i już no sosik jest odpowiedni. To teraz wystarczy dodać do tego makaron. O, jeszcze przy okazji wam czajnik pokazałem. Teraz to wymieszam. Trochę posmażę ten makaron z sosem i mięsem, po czym będę wykładał na talerz. Po około 2 minutach smażenia wyłożyłem na talerz i tak się oto prezentuje efekt finalny. No, musicie mi przyznać, że wyszło mi super. Musicie mi wierzyć, że smakuje rewelacyjnie. Naprawdę polecam, bardzo polecam zrobić każdemu coś podobnego.